Cześć! 2 miesiące temu pokazałem samoróbkę baterii LiFePO4 do zasilania łódki elektrycznej. W końcu przyszedł czas na jej ucywilizowanie, czyli zrobienie z tego produktu. Zdjęcia będą od pewnego etapu wykonania, bo nie chciałem zanudzać wierceniem w plastiku. Zacznijmy od wyświetlacza. Został umieszczony w wieku walizki. Przykleiłem go na moje odkrycie roku taki oto klej do kolców. Charakteryzuje się dużą przyczepnością, szybkością wiązania, a tubkę można otwierać wielokrotnie i nie zasycha jak na przykład Sikaflex. Przypomnę, że wyświetlacz jest niezbędny, jeśli chcemy załączać BMS inaczej niż ładowaniem. W wolnej chwili sprawdzę, czy BMS załączy się sam przy rozładowaniu. Poszczególne ogniwa skleiłem dwoma warstwami taśmy kaptonowej i włożyłem do walizki razem z BMS-em. Widoczne przekładki dociąłem nożyczkami z materiału podkładowego pod panele podłogowe. Przewody plus minus to linka LGY o przekroju 16 mm². Końcówki oczkowe to M6. Sam BMS ma otwory montażowe, ale tylko 3 mm, więc niezbędna była kolejna wizyta w budowlanym. Wykorzystałem do tego M3x25 z podkładkami i nakrętkami. Walizka z wyposażeniem, a bez baterii waży 2,6 kg, dodając 8 ogniw po 1,9 daje to razem około 18 kg. Zupełnie przyzwoity wynik jak za tyle energii. Aby ułatwić sobie izolowanie i podłączanie, okleiłem część biegunów, a po włożeniu ogniw z powrotem do walizki i podłączeniu plus minus, okleiłem resztę. Nie ma zatem niebezpieczeństwa, że jak coś spadnie, to zrobi zwarcie. Przy okazji okleiłem podwójnie kaptonem śrubki M4x30 użyte do przymocowania złącza Anderson. Ta wersja umożliwia ciągły pobór 50 A. Oczywiście można przeciążać to złącze, nawet do 250 A, ale trzeba patrzeć na charakterystyki czasowe dostępne na stronie producenta. Na przykład dla obciążenia 250 A jest to pół sekundy. Podłączenie przewodów prądowych BMS-a wykonałem na śruby, ponieważ próba demontażu obudowy BMS-a zakończyła się niepowodzeniem. Następnym razem kupię BMS umożliwiający podłączenie własnych przewodów, aby zlikwidować niepotrzebne złącze. BMS umożliwia przekazanie do obciążenia do 80 A, a do ogniw przy ładowaniu 40 A. Mój silnik pobiera maksimum 50 A, więc jest to bezpieczny margines. Przy montażu drugiego bieguna BMS-a okazało się, że Chińczyk słabo zaprasował oczko i zeszło mi z przewodu. Dobrze, że w moich rękach, a nie w czasie pływania. Niestety oczek M6 nie miałem pod ręką, więc zastosowałem to, co było, czyli M10. Szybkie prasowanie, termokurcza i gotowe do skręcenia. Dobrą praktyką jest przy każdym prasowaniu, aby pociągnąć energicznie za końcówkę, czy czasem nie schodzić z przewodu. Ja tak zawsze robię przy prasowaniu wszelkich końcówek i tulejek. A tutaj widzicie skręcone i zaizolowane podwójnie termokurczem bieguny B- i P-. Łatwo zapamiętać, że B- należy podłączyć do minusa baterii. A tak wygląda prawie gotowy produkt przed trytowaniem. Widoczny na dole dongle Bluetooth przykleiłem do wewnętrznej ścianki walizki tym samym klejem co wyświetlacz. Przy trytowaniu używałem takiego magicznego pistoletu, który zaciska i ścina trytki. Nie ma niebezpieczeństwa, że przypadkowo coś cążkami uszkodzimy. Narzędzie po użyciu spuszczamy jak klucz dynamometryczny, aby oszczędzać sprężynę.
Pozostał jeszcze czujnik temperatury ogniw, który przykleiłem na ten sam kapton. Jednak szybko się zreflektowałem, bo przewód był naprężony i groził wyrwaniem z BMS-a. Zrobiłem trochę luźniejszy. A tu widzicie gotowy produkt od wewnątrz. Wszystko estetycznie zabezpieczone i upięte. A tutaj gotowy produkt z zewnątrz. Należy mieć na uwadze, że przy 53% naładowania będą się świecić trzy kreski. Dopiero przy 50% zgaśnie trzecia dioda. Czyli można się niemile zdziwić, jak przy jednej kresce 1% naładowania zostaniemy odcięci od prądu. Wniosek z tego taki, że można rozładowywać do czasu, kiedy zostanie jedna kreska, albo pilnować stanu naładowania na aplikacji. I jeszcze pomiar sprawdzający. Wszystko w jak najlepszym porządku można przekazać do eksploatacji. Na koniec prośba do Was, moi widzowie. Tak wygląda moja walizka z podręcznymi narzędziami. Jestem zmęczony ciągłym szukaniem potrzebnego narzędzia i pakowaniem z powrotem wszystkiego po robocie. Napiszcie w komentarzach, co się u Was sprawdziło, a co zdecydowanie nie. Z góry dziękuję. Cześć!